Cześć, tu Marcin z Testing Board Games. Dzisiaj pokażemy przykładową rozgrywkę w grę Blokus wydawnictwa Mattel Games. Razem ze mną będzie grał,
Olek.
więc zaczynamy grę. Olek, zaczynaj.
To użyję tego bloczku i tak pójdzie.
Tak. Nie wiem, czy widać, zaczynamy tu, gdzie są kropki wyżłobione. Każdy musi zacząć w tym miejscu, żeby jeden kafelek chociaż tam pasował. I dalej musimy dotkać swojego klocka po narożniku, a przeciwnika możemy dotkać jak chcemy. Więc ja może sobie położę to. Tak. I chodzi o to, żeby się pozbyć jak najwięcej klocków, bo wszystkie się oczywiście nie zmieszczą. Tym dalej w las, tym będzie ciaśniej. To jest wersja dwuosobowa, najbardziej popularna jest wersja czteroosobowa, ale w czteroosobowej jest tyle miejsca, że zazwyczaj na dwie wszyscy się mieszczą, na trzy osoby też mogą się wszyscy zmieścić z klockami, chociaż jest bardzo trudno, więc najlepiej gra się w czteroosobową, w 2 do 4 teoretycznie, ale to jest czteroosobowa, to najlepiej gra w cztery osoby. A tutaj idealna plansza jest mała na dwie osoby, można zabrać, pudełko też nie jest za duże ze sobą. Różnie wyglądają opakowania, bo wiem, że teraz jest tutaj Blokus Duo, także wydane prawdopodobnie przez jakieś polskie wydawnictwo. I ma trochę inaczej tutaj wygląda, ale chodzi o to samo i klocki są wszędzie takie same.
Nie wiem się. Kurde, to jest, czasami jest trudno dopasować elementy.
Tak, ale nie musisz zawsze tutaj iść w tą samą stronę, możesz zacząć od innej strony.
Że mówiąc rację, ale to zrobię tak. Piątkę się pozbył.
Dokładnie.
O jest.
Mhm. A tutaj można? Tu?
Tak, możesz, bo dotykasz tutaj krawędzią, więc jest dobrze.
A. Okej.
Ja tutaj sobie zrobiłem kolejne wyjście. Tu mam krawędzią, więc na razie się nie martwię.
Mhm.
Jednocześnie wszystkie krawędzie, które mogły mi wejść w tamtą stronę, są tutaj poblokowane. O, bardzo ładna blokada. Jeszcze tylko jedynką będę mógł tutaj wejść.
Mhm. Mm.
Już się robi bardzo ciasno, ale jeszcze parę kafelków da się włożyć. Tu na przykład mogę tutaj sobie jeszcze trójeczkę ładną rzucić.
Mm.
Czy Olek myślisz, że jeszcze coś możesz zrobić?
No właśnie się zastanawiam.
Ja widzę, że co najmniej jeden ruch możesz jeszcze zrobić.
No. Ja zbyt widzę.
To zobacz tutaj.
A. Tu jest. Mhm.
I ja sobie mogę jeszcze tutaj jedynkę włożyć, a jedynka da mi dojście do czwórki, do trójki, do dwójki i tutaj już z tymi chyba nic nie zrobię.
Nie.
One także widzę, że nie ma tutaj już za wielkiego pola do popisu, więc tak kończyliśmy. Na koniec gry zliczamy, ile zostało komu kwadratów i komu zostało mniej, ten wygrywa.
Mi zostało 6.
Mówię o małych kwadratach na klockach, czyli tu bym miał 5 plus 4 plus 4, więc tam by było trochę więcej.
A. A to 6, 10, 15, 20, 25.
Tak, więc tak wyglądała rozgrywka w grę Blokus na dwie osoby i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Dziękuję bardzo za uwagę.